Cześć kochani, welcome to Cooking with the Krupas and little Asia. Dzisiaj chciałam spróbować coś, co znalazłam, e, łatwe recipe na Instagramie, na social media. Chciałam, żebyś mi pomogła zrobić.
Dobrze. A to tylko dwa, two ingredients tutaj wchodzi do tego, ale mam nadzieję, że dasz radę.
Czym? Tak.
To
<laughs> Znaczy dobrze wyglądało na social media. To jest jeden banan i jeden cup of peanut butter.
<laughs> Dobrze.
To co robimy?
Dobrze.
Asia, chcesz, od- you wanna open the banana?
Do you wanna, do you wanna mash the banana? Do you wanna mash it?
Ooh, that sounds exciting.
I will smash it.
You wanna smash it? You wanna smash it? Okay. Okay, to tylko jeden banan nam jest potrzebny.
Jeden banan, tak, proszę.
To dajemy na boku.
Na social media wyglądało to łatwo, ale myślę, że będzie ok.
Tak, tylko...
Mommy, can I?
Czekaj, tylko wiesz co, może tą końcówkę ściągniemy. Mama zawsze mówiła, że końcówki się ściąga.
Mommy, can I smash?
Dobrze, masz, tylko chyba za mała ta. Piecze się później czternaście minut. Pierw mashing się robi.
Mommy, I want to do smashing.
Marta, piekarnik, pokażesz mi, jak się włączy?
E, dobrze, na ile?
Poczekaj, piekarnik, czekaj.
Jump to recipe, to będzie szybciej.
Kobieto, ale
Ale to będzie szybciej, po co czytać to wszystko?
zobaczyć, na jaki ten oven, na ile, halo.
No wiem, ale tutaj pisało, o, jump to recipe, there you go.
No.
Cook time fourteen, czternaście minut go, e, cook time, no to
I dziesięć robi tych e, cookies.
sto osiemdziesiąt, aleluja.
sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Wow, wow, pięknie. I teraz peanut butter dodaj do tego. Pięknie, ale ty jesteś, masz większy talent do kuch kuchni niż mama. Będziesz dobrą żoną.
I'm gonna use this.
O matko.
Ale to mało tego.
Może łyżeczkę.
Może więcej dać tych bananów, co?
Znaczy pisało jeden e, banan i jeden cup peanut butter.
No, ale to dla jednej osoby chyba.
dziesięć e, tych pisało, że dziesięć robi.
Dla jednej osoby.
Tak? dziesięć jest?
<laughs> Żartuję.
Masz, Asia, masz. Baking sheet jest e, tu, a paper tutaj gdzieś miałam.
And, okay.
Tam jest paper.
Okay, parchment paper. Parchment paper.
Preheat the oven. O, Asia! Scoop the dough.
Hey. Oh no, no, this is not how we're supposed to be making it.
Ale zobacz, tutaj się nauczyła w pierwszym cooking, że lubi e, raw cauliflower, a teraz peanut butter. Bo ona w ogóle peanut butter nie jest bardzo zdrowe, niech sobie je.
No to jest...
I like peanut butter.
Okej, dobra. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Mieszamy.
Tylko jak my zrobimy kuleczki z tego? Chyba trzeba pierw flour dać, nie? Mama zawsze robiła, że w
Ale co tam, ale co, nie, co tam pisze, co tam dokładnie pisze? Shaping them into circles. So you just do it with our hands.
circles, yeah. Tak, ale nieraz jak się ma flour, to wtedy ładnie klei się tak do rąk.
Tak, ale jak chcesz robić tak, jak ona ma na tym, to robimy tak, jak ona ma. Nie, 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 nie.
Dobra, mama ci pomoże. Chcesz spróbować?
You need to mash it more.
To inną łyżeczką. Sakra.
We're gonna make cookies out of this, okay? Będą małe takie ciasteczka.
No nie wiem, na razie tutaj jeszcze jest dużo tego banana. Masz, jesteś professional, proszę, bo ja już się, ja już zmęczona.
To będzie ciąg... To, to nie jestem, ja nie jestem professional, czemu tak mówisz? Ja tylko lubię to robić, ale nie jestem professional, bym chciała być. Okej, dobra, teraz let's get our hands dirty, okay?
O matko.
Oh, your favorite!
I wanna put cauliflower in it.
Okay.
Nie ma cauliflower z tym?
Nie, okej, dobra.
Nie, nie, nie.
Is, are your hands clean?
Okay. Okay.
Zrób, you gotta make balls.
Here, take it like this.
Yeah, make balls out of it.
Here, we're gonna take the spoon and I'm gonna give it to you and make a little ball out of it, okay?
So gooey.
It's gooey. Yes, it's like your Play-Doh.
Just, oh, takie flat?
Real cookies are like this.
Okay.
Yeah, we can make the cookies a little bit bigger. Oh, wow.
To jest jeden.
It's, it is gooey.
Let's just make it like this.
Mówiłam, że za mało tego.
No to recipe pisze dziesięć.
Dobra, akurat dla nas wystarczy.
Bo pewnie Asia za mało bananu dała. Znaczy za, nie za wystarczająco mashing zrobiła.
O Boże, co tutaj się dzieje? Tutaj jest mały y, y, ball, tutaj jest średni, tutaj jest <laughs> all shapes and sizes.
All shapes and sizes. Dla, dla każdego.
Tutaj jest malutka kulka, tutaj jest średnia kulka, tutaj jest duża kulka.
I pła- a ta płaska trochę, a to, przepraszam, Asia, thank you for your help, ale teraz coś tak pani pokazywała, coś takiego.
A tu nas.
Instagram kłamie!
Nie, to ona, ona bardzo ładnie robi takie, a my tutaj, popatrzcie, co tutaj się dzieje, masakra.
Ale co to jest, Asi? Dobra, daj, niech takie będzie, czekaj.
Dobra, to dajemy do piekarnika na czternaście minut.
Tu troszkę na czternaście minut chyba sto osiemdziesiąt, tak? Jest już gotowe, dobra.
Dobra, umyję sobie rączki.
Czekaj, rączki, tak.
Zajmie pół godziny, żeby umyć te rączki, bo to dużo jest peanut butter.
Dlatego mówiłam, że mąkę się daje, to wtedy łatwiej ten...
Dobra, nie narzekaj. Okej, teraz dajemy do piekarnika na czternaście minut.
Yeah, fourteen minutes, dobra, daję timer. Okej, Asia, zobaczymy, czy ci się udały ciasteczka, czy nie.
Z tego wyjdzie.
Dobrze, no to czekamy teraz. sześć minut pokazuję.
O, ale ty nie lubisz bardziej takie gooey?
Lubię gooey.
No ja też lubię gooey, a tutaj już się przypala trochę na...
No to możemy wziąć.
Like,
No to co, po peanut butter to można jeść tak bez, nie musi być ten, nie?
Mommy, just take it.
My lubimy takie właśnie takie pół, pół raw, jak się mówi, pół raw.
We took, we, we took it out early. Pyta się mnie po polsku, jak to się mówi?
Czekaj, raw. Że su- tak, że pół surowe lubimy. Co?
We were talking about balls earlier.
No, ale surowe tak jak chcesz balls.
We were, ale...
Co? What are you talking about? Asia, look! Bo Marta, bo ja mówię, że lubię sur- półsurowe ciastka.
<laughs>
Ona mówi, że dobrze, whatever.
Woo!
Dobra, przesuńcie się.
Oh wait, thanks. I like when my cookies are a little bit gooey.
Asia, wait, to gorące.
They're crispy on the outside, but gooey in the middle, right? Is that what you like?
Asia, ty jakie lubisz, hard czy soft cookies?
Hard and soft.
All right, let's do a taste test.
Czekaj, ale jeszcze gorące, dziecko się spali. Sparzy się. Och, za dużo chyba słodkiego dzisiaj. To nie jest recipe, tylko Asia. So- to jest mój! Ja nie chcę. Asia, ty jesteś mała, to to dla ciebie.
Yeah, to je...
No, no, mine is gonna be this.
Okej, okay, that's enough, bo musimy spróbować tak, jak powinno być w recipe. Halo.
Ale nie musi tak być dokładnie tak, jak ta dziewczyna robiła. She's just making it more festive. She wants to make it more colorful. Was mine.
Proszę, idź daj babci. Babciu, chodź.
Baba, this is no. I'm gonna bring it to Baba.
Ja tylko chcę kawałek. Ja nie muszę ten całego.
Cześć, kawałek, proszę.
Ale to, to jest bardziej spalone. Ja wolę takie, wiesz. Ja tylko chcę, I just want a bite.
Mommy, this is mine.
No to jedz, spróbuj.
Ale teraz sprinkles wszędzie są.
Can you, okay, czekaj, big test.
Be honest.
Careful, because it might be hot.
Just be honest.
Jeszcze za gorące?
Did you burn your tongue? No.
Niedobre?
Oh, she doesn't like it.
Social media kłamie? Nie takie pyszne recipe, jak tam mówili? To chyba nie damy shout tej dziewczynie. <laughs> Lepiej nie.
Nie, ale ty, bo każdy ma inny taste, nie?
Czekaj, ja spróbuję.
Ale to może mogliśmy zostawić dłużej w piekarniku, może dlatego inaczej smakuje niż nam.
Dobre.
Niezłe.
Twoja mina mówi co innego.
A wiem, bo
Znaczy nie ma szału, ale zdrowe. I da, można nawet, wiesz, dać whipped cream na to. Albo lody.
No, albo ice cream, lody, można dać, można dać whipped cream, czekoladę jakąś, syrop, bo to, to, nie, to nie jest takie słodkie.
Mhm. Not bad. Not bad. Uh-uh.
Zależy, jaki peanut butter używasz.
Bo myślę, że trzeba dać więcej banana.
Mm, no, tak.
Bo teraz jest jak um, peanut butter, nie?
I have more space.
Można dać więcej bananów albo po prostu dać więcej, jakiś inny peanut butter, taki bardziej creamy, słodkie takie bardziej, bo to jest takie do kawy.
Tylko jak to zjesz? Sm- creamy. Nie, ale wiesz co, do kawki? Dobre.
No, to zaraz zobaczę.
Bym, bym zrobiła to, jakby, bo to jest zdrowe. Ja jestem na tak.